Jesteśmy z Waldemarem Kastą po K S W dziewiętnaście. E,
Dobry wieczór, czy też dzień dobry Państwu w tej, w tej sytuacji już.
tak, e, chciałem cię zapytać e, przede wszystkim twoja strona tak jakby całego tego biznesu, e, które wejście oceniasz za najbardziej udane, czy któreś nie wypaliły, tak nie miały takiej, nazwijmy to, energii, bo ty też na to patrzysz, prawda?
Mm. Znaczy, wiesz co, ja naj, najczęściej próbuję się wklejać w muzykę. To jest, to jest, żeby było jasne, to jest jedyna wartość, która różni K S W od innych, e, od innych gal tak naprawdę, jeżeli chodzi od, od strony muzycznej oczywiście mówię. Jest to gala, która jest przemyślana i okiełznana planem filozoficznym. My produkujemy na nią muzykę, przerwy nie są za X-owe, są nasze, tworzone przez twórców, znanych autorów i producentów polskich, między innymi Mateo czy Donatana na przykład. Ja robiąc wyjście wklejam się w muzykę, do której ktoś chciał trenować, bądź z wielu powodów jest to muzyka, która go reprezentuje. Nie wszędzie mogę zaproponować coś, czyli muszę się jakby wklejać. Czyli chyba jedyną wartością, którą ja chciałbym robić dobrze, to wklejać się w te wejścia. I nie mi oceniać, czy ja jestem wtedy dobry lektorsko, czy wiesz, no, ciężko mi to powiedzieć. Na pewno różnica jest taka, że, że to w jakiś sposób mm, wkleja się w tą muzykę, prawda? I, i to jest jakby najistotniejsza rzecz. Nie umiem ocenić wyjść pod kątem tego, które z nich było najbardziej spektakularne. E, mi się wydaje, że do tej pory najbardziej spektakularne wyjście, o którym wiem, to to, o którym powiedział mi Marcin Różalski, prywatnie mój kolega, który powiedział mi, że po prostu jak, jak, jak go zapowiedziałem, to się obstrał, miał ochotę się popłakać generalnie i, i z tego miejsca na pewno nie obrazi się, że tak właśnie powiedziałem. I to był dla mnie największy komplement, jaki w życiu usłyszałem.
A może, znaczy moje osobiście, jak już może nie jest to dobre miejsce na to, ale uważam, że wyjście Matta Horwitcha zdecydowanie kopie dupy, że tak powiem. Nie?
Bardzo się cieszę, słuchaj, Matt Horwich ma bardzo przemyślaną w ogóle strategię, ponieważ trzeba by było wtedy wiedzieć, o czym śpiewa Eddie Vedder w jego utworze, żeby rozumieć, jaki kontekst kulturowy generalnie zawarł Matt Horwich w swoim wyjściu. I to jest taka, to konkurs dla, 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 dla redakcji. I teraz do czego zmierzam? Jestem przekonany o tym, że ja na przykład prywatnie uwielbiam Eddiego Veddera i, i, i jego twórczość. To jest jeden z najbardziej inteligentnych, normalnych, uwrażliwionych facetów w show, w show biznesie amerykańskim. I wybranie tego utworu właśnie Eddiego Veddera jest, jest tak, zamienne. No i rzeczywiście jego wyjście jest takie... Kiedyś wychodził... Ja największego olśnienia dostałem przy Jamesu, Jamesie Zikiczu. Otóż James Zikic wychodził do piosenki z Oazy. Piosenki Blessed be the name of the Lord. E, I muszę wam powiedzieć jedną rzecz, przyznać się do tego. To, co poczuł Różal wtedy, kiedy ja zapowiadałem jego, ja kiedyś poczułem sam odosobniony tu w tym miejscu na ringu. Nie było tych wszystkich ludzi, to nie było, wiesz, nie było tego tłumu, nie było tych ludzi. Ja przeżyłem wewnętrznie i refleksyjnie wyjście fightera na własnej gali. I naprawdę to przeżyłem, nie? Zrozumiałem, dlaczego nazywa się The Messenger, o co chodzi w tym numerze i jak bardzo wielką nadzieję pokłada w to, w, w te wyjście. I teraz, jak to się mówi po polsku nieładnie, kolokwialnie, jak po prostu jak dobrze jest, nie trzeba psuć.
Wiesz co chodzi?
Rozumiem.
I po prostu wtedy trzeba się tylko w to wkleić. Natomiast istotnie zgadzam się z tobą, wyjście Mata Horwicza bardzo ciekawe, chociażby przez tą liryczność właśnie i refleksyjność.
Mhm. A cała gala pod względem sportowym, no na początku było tak, że cała ta problema z transmisją i tak dalej trochę zabiły atmosferę, ale ona bardzo szybko powróciła na najwyższe obroty. Jak całościowo oceniasz galę? No może najpierw pod względem atmosfery, tak.
Nie chciałbym znowu jakąś tam fałszywą skromnością bić do ludzi generalnie w tym wywiadzie u was. E, natomiast ja nie jestem człowiekiem, który powinien oceniać galę. Ja jestem w wirze wydarzeń i w zasadzie naprawdę nie, nie, nie umiem tego robić. W moim, w, w moim prywatnym kontekście każda gala jest tak samo ważna, każda walka może być tak samo ciekawa na swój sposób, a to, co ja chcę zrobić, to zrobić jak najlepiej swoją robotę i to jest, i to mnie interesuje. I to, to nie jest fałszywa skromność, po prostu ja bym chciał generalnie, żeby nikt nigdy nie srał na te trzy litery, bo ja na to ciężko zapierdalam, okej?
Okej, właśnie. I jeszcze właśnie chciałem cię zapytać, jest ten często negatywny odzew ze strony fanów, którzy czepiają się, że mówisz nie tak po angielsku, jak oni by to sobie wyobrażali.
Mhm.
Hmm, czy bierzesz na to jaką, jakąkolwiek poprawkę na to i w ogóle tak jakby, czy zamierzasz w ogóle ewoluować jakoś w tym, w tym całym swoim, no tym, co robisz po prostu, announcing?
Bo powiem ci tak, to jest świetne pytanie, e, natomiast w odpowiedzi na nie chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Tak, jedyne co chciałbym rozwinąć, to sprawność językową, która dałaby mi absolutną pewność, a i tak mam już dosyć sporą, e, że nawet jeżeli komuś nie podoba się sposób, w jaki coś wypowiadam, albo lifestyle'owość moich bajerek, tak to nazwę, a nie, że tylko taki i taki rekord i tym podobne rzeczy, to to, że właśnie mam zwykły srebrny łańcuszek, to, że wyglądam nieco inaczej niż normalni anonserzy, to, że przez przypadek jestem raperem na emeryturze po dwudziestu latach wydawania płyt w Polsce, to wszystko jest pewien kontekst kulturowy, który buduje mnie jako anonsera tej gali. I teraz ja bym sobie życzył jedną bardzo prostą rzecz. Znaleźć takiego anonsera, który będzie ode mnie dużo przystojniejszy, będzie się wszystkim bardzo podobał, będzie miał zajebisty angielski, ja mu wtedy chętnie zapłacę, żeby mnie zastąpił.
Jasne. I ostatnie pytanie, czy była jakaś walka, albo nawet może dwie walki, trzy walki, które jakoś wyjątkowo ci się podobały, wyjątkowo cię zaskoczyły? Czy mógłbyś powiedzieć coś o nich, coś oryginalnego, bo oczywiście są te banały frazesy, które można powiedzieć, ale coś, co może jakieś twoje pamięci.
Bez, bez banałów. Od dwa tysiące czwartego roku jestem fanem Michała Cipao Matelli. Widziałem go pierwszy raz generalnie w walce z legendą polskiego M M A, czyli z Jakubkiem, którego również prywatnie znam i pozdrawiam z tego miejsca. E, ci ludzie w dwa tysiące czwartym roku zarazili mnie spojrzeniem na M M A. Dziś e, moja sympatia do Michała Cipao Matelli mogła zatriumfować wraz z jego zdobyczą. I to była, to była, to była dramatyczna walka, bardzo dobra uważam. I to przełamanie tego impasu e, kon-, z kontuzją wiązadła, ponieważ jestem przekonany o tym, że, że, że mój kolega Michał jest na pewno wyłączony na jakiś czas z obrony pasa, ponieważ to wyglądało bardzo źle, tam był przeprost generalnie prawie na pewno. I, i przełamanie tego to jest wielki charakter, to jest właśnie to, czego niektórzy udający fighterów powinni się nauczyć od Michała Cipao Matelli. Przełamania tego impasu, pokazania, co to jest charakter w walce, jak można powrócić i jak porwać po prostu piętnaście czy trzynaście tysięcy ludzi do absolutnego po prostu szału. Oczywiście to samo zrobił Mamed, tylko że to jest akurat, będzie banałem, jeżeli powiem, że, że, że Że spodziewałem się, że właśnie tak to będzie wyglądało, nie? Bo szczerze powiedziawszy, Mamed Chalidow jedyne, czym może mnie już zaskoczyć, to tym, że przegra.
A zaskoczyła cię w ogóle ta jego deklaracja na koniec? Rozmawiałeś z nim może wcześniej, że zapowiadał coś takiego zrobić?
Pamiętaj, że ja nie jestem decydentem w tej federacji, jestem zwykłym sznurkiem, za który pociąga generalnie duet Kawulski, Lewandowski, to oni są twórcami tej, tej, tej gali. Ja jestem tutaj z pasji, kimś, kto im pomaga i będę to robił tak długo, jak będą sobie tego życzyli i jestem przekonany o tym, że jeżeli Mamed wyraża taką chęć, to prawdopodobnie, jak znam swoich przyjaciół, oni w żaden sposób nie będą blokowali tej decyzji. Jeżeli tylko będzie taka szansa, to będą realne pieniądze, to nie będzie krzywda dla Mameda Chalidowa. Jak wiadomo, generalnie widzieliśmy już próbę na Elite X C, tak, która była, no była ewidentnie próbą zrobienia go w ciula, tak. Każdy to widział. Ja nie widziałem nigdy w życiu takiej sytuacji. No i, no i, i znaczy, znaczy widziałem, no ale ta już była tak naciągana po prostu, że to było smutne nawet dla fanów amerykańskich, którzy to wtedy oglądali, tak? Jason Guida w ogóle w dodatku zachował się super niesportowo, czyli podobnie jak James Thompson wtedy, odpychając sędziego. To są rzeczy, które mi się nie podobają osobiście. Ja wierzę, że jeżeli Mamed tego chce i będą okoliczności, które będą temu sprzyjać, e, moi przyjaciele prawdopodobnie staną na jego drodze.
Mhm. Dobra, z mojej strony to wszystko. Dziękuję ci bardzo za wywiad i powodzenia w dalszej karierze takiej.
Dziękuję bardzo.